Drodzy mieszkańcy Kościerzyny i goście, z tego miejsca serdecznie zapraszamy Was na wyjątkowe muzyczne lato 2025 w Kościerzynie. Wspólnie z Kościerskim Domem Kultury przygotowaliśmy dla Was cykl kilkunastu wydarzeń artystycznych i koncertów, które odbywać się będą podczas całego sezonu letniego. To m.in. powrót takich imprez jak powitanie muzycznego lata nad Jeziorem Gałęźnym, to dwudniowe Święto Miasta, to m.in. organizacja czterech dużych koncertów z wykonawcami polskiej sceny muzycznej, czy pięć wydarzeń artystycznych w ramach Kościerskiej Sceny Kameralnej, czyli letniego grania na kościerskim rynku. Do Kościerzyny tego lata przyjadą tacy wykonawcy jak Miły Pan, Skolim, Bryska, Dawid Kwiatkowski, Brave, OSTR czy Grubson. Ale zresztą zobaczcie to sami.
Powitanie muzycznego lata w Kościerzynie rozpocznie się 21 czerwca, kiedy to po wielu latach przerwy do Kościerzyny powraca Noc Świętojańska nad Jeziorem Gałęźnym. Wydarzenie pod hasłem Wieczór Ognia i Muzyki to konkursy, warsztaty, stoiska rękodzielnicze, a także muzyka na żywo w wykonaniu zespołów folk-rockowych Rzepczyno oraz Kurna Chata. Zwieńczeniem wieczoru będzie natomiast pokaz Fire Show. Wyjątkowy weekend czeka nas w dniach 4 i 5 lipca, kiedy to odbędzie się dwudniowe Święto Miasta Kościerzyna. Rozpoczynamy 4 lipca od Targów Książki Kaszubskiej i Pomorskiej Kosterina, a wieczorem w Ogródku Jordanowskim wystąpią dla Państwa polscy wykonawcy muzyki dance, w tym między innymi Miły Pan i Skolim. Natomiast 5 lipca czeka na Was miasteczko ze stoiskami gastronomicznymi i rękodzielniczymi, strefa zabaw dla najmłodszych oraz scena, która tętnić będzie koncertami. Na początek lokalni wykonawcy Space Bash i Henio, następnie Latino Show Band, a wieczorem Bryska oraz koncert Gwiazdy Święta Miasta, Dawida Kwiatkowskiego. Ale to nie wszystko. Po koncertach gwiazd zapraszamy na zabawę muzyczną, którą poprowadzi DJ Boy. 19 lipca zupełnie nowe wydarzenie na kościerskiej mapie imprez letnich. Biesiada weselna w Ogródku Jordanowskim z lokalnym zespołem weselnym, z zabawami weselnymi oraz stoiskami gastronomicznymi. Natomiast w dniach od 24 do 26 lipca odbędzie się jak co roku Międzynarodowy Festiwal Folkloru. Sierpień to również dwa duże wydarzenia koncertowe w Ogródku Jordanowskim. 9 sierpnia kolejna nowość, DJ Party Kościerzyna, czyli impreza dla fanów DJ-skich setów z udziałem takich DJ-ów jak Melokids i Brave. Natomiast 29 sierpnia odbędzie się zakończenie muzycznego lata w Kościerzynie z koncertami uznanych polskich raperów OSTR i Grubsona.
Uzupełnieniem wszystkich tych wydarzeń będą oczywiście klimatyczne koncerty na rynku, które w ubiegłym roku powróciły do Kościerzyny po kilkuletniej przerwie. Będzie to pięć wydarzeń w ramach kościerskiej sceny kameralnej, czyli letniego grania na kościerskim rynku. Muzyczne lato 2025 w Kościerzynie to prawdziwa uczta dla fanów dobrej zabawy, zarówno tych młodszych, jak i starszych. To lato będzie pełne dźwięków, emocji i niezapomnianych wspomnień, bo w Kościerzynie warto się bawić. Wstęp na wszystkie wydarzenia wolny. Do zobaczenia.
Zapraszam serdecznie, Dawid Jereczek, burmistrz miasta Kościerzyna.